Walę prąda. Mielić zaczynam, ręka się wygina, skręca łepetyna.
Ja pierniczę, ale jest wystrzelony. Możesz już nie... Kurwa...
<laughs>
Jak moje łóżko, kurwa.
Kobiety muszą cię ubóstwiać.
Coś tam było, ale...
<laughs> Jestem pewny, że wszyscy byli mega zadowoleni.
Gdy byłbym magiem i mógł wybrać sobie trzy życzenia.
A Harry ma ten Glacius, gdzie zjeżdżasz i o, ale super, jak w Kangurku Kao przecież.
Tak. <laughs>
O nie, dostałem. No i Run is dead.
Tak, no Run's dead.
No, dostałem kartkę, kurwa.
O.
To jest ten. Kononowicz Krzysztof.
O chuj. Czyli faktycznie.
Czy ty słyszysz, jak te kartki napierdalają? No u mnie ledwo słyszę, co oni gadają, nie?
No.
Ale te karteczki... No i kurwa pisz, nie, ja wyłączam efekty kompletnie.
No, no problem. <laughs>
Muzyki nie ma, nie ma muzyki. Czaisz?
Co się dzieje?
Ja nie pamiętam. Jezu, moje uszy, kurwa.
Kurwa.
Wciąż jest głośno, nie?
No, to jest nadal głośno.
Kurwa, to jest daremne wszystko. No co jest?
<laughs> Co się dzieje?
No cóż, Ron, fajnie, że byłeś.
<laughs> Dziękujemy za twoją służbę. Śmierć. Ci w ogóle przez ławkę przeszli.
Ojejku, to jest szkoła magii i czarodziejstwa.
Let's get started.
In here.
And the bass keeps running, running, and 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 running, running, and.
O, o.
Professor Lupin?
Czego, kurwa?
Thing doesn't look very friendly.
That is an Impron.
W Doomie wyglądało inaczej.
Be effective in
Perfectly fine. That's fine.
Nie ma nic z tyłu?
Said nigga, brother, nigga, brother, what you living for?
A, widziałeś to?
Is you gon' finish what you
<laughs> O, żółwie.
O kurczę.
Professor?
Nie, to jest żółw, a nie profesor.
Właśnie.
What a lad. I tak pewnie będzie ten Mist One.
<laughs> Off by one, tak jest.
One off. Na mnie poleciały, bo nie wiem.
Powody.
Bo tam...
<gasps> Nie!
O nie. O nie. A mi się fiut skurczył teraz, nie? Widzisz, nie?
Mówiłem, że będzie off by one. Dlaczego?
Where are we?
No nie wiem, w Hogwarcie, ty rudy durniu. Dobra, pójdziemy do sklepu.
<laughs>
Profesor Dumbledore? Profesor Dumbledore?
Dobrze znam nasze przepisy, Severusie.
Nie gadaj do mnie, kujonie.
Wonder what that's all about.
Myślałem, że to ona wróciła.
Nie Harry Potter, pragnę cię.
Harry Potter je ryż.
<laughs> Ha, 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 ha.
A ty masz nos. Wiedziałeś? O, tutaj.
To tutaj. <laughs> O mój Boże, o nie, o, jakie to jest okropne.
Flappy Bird.
A gdzie twoja mama?
Nie mam pojęcia.
Nie żysz. Nie żysz!
てめえのつけば金では払えねえぜ。つけの。
On chce mnie zabić, mama!
I
Can you fly that thing?
Umiesz tym latać?
Not yet.
Jeszcze nie.
Nie pizzerinkę, pizzerkę.
wiesz co, kurwa, miota nim jak szatan. Ja ledwo co na... Stary, to trzeba spację nacisnąć.
Czy to jest...
O kurwa. Nie istnieje dla mnie to, że J.K. Rowling jest śmieciem na Twitterze, czy coś. Nie istnieją trans ludzie, lol.
Ale wiesz, ale Dumbledore był gejem, więc błagam cię, wszystkie...
Tak, po 1000 lat się, tak, Dumbledore były kurwa z Grindelwaldem, tam robili takie chore 6-9, że ty nawet nie wiesz.
<laughs> No, no.
Czaisz to?
Oh my.
To totalnego gówniaka. Co to jest? There's the book, no przed... No, gdzie ty biegniesz?
No <laughs> nie! There's a book!
Nie.
Pora na mój jogging!
Pora be fast, nie?
Który Najmana opluwał.
No.
O, no to elo.
A.
To są rękawice bokserskie.
No co?
To na 12 miał być Stanowski i go nie ma, o nie.
Nie. Jebie mnie to, z kim się ruchasz.
9, fuck. Dobra, coś ominąłem. Ej, 10, dobre.
Nie, no Jezu, siema. Fabuła cię pcha do przodu? Nie masz...
O nie.
O nie.
<gasps> Mój pasztecik. <laughs> O nie. No.
Potem.
Okej.
<laughs> O, speedrunnerskie techniki.
Fajny ten Marvel. Kurwa, no wewnętrzna kieszeń płaszcza, zawsze w niej browary noszę. Raz włożyłem browara do wewnętrznej kieszeni płaszcza, no jakby nie miałem go za długo. Long story short, nachyliłem się, żeby pogłaskać psa, a browar stwierdził, że pogłaszczę chodnik. Zostawmy tutaj takie specjalne platformy, żeby królik jakiś mógł tu wejść. Jeszcze królika zostawmy, żeby można było to otworzyć.
Jo, no.
I wiesz, i Dumbledore taki totalnie spizgany, to jest dobre.
No.
Wpieprza tego pasztecika, kurwa, to jest dobre. A masz kociołek?
Nie, ja sobie wyobrażam w ogóle, że ktoś przychodzi do Dumbledora i mówi mu: słuchaj, bo mamy budżet tylko na jedną rzecz, więc możemy zrobić to więzienie dla gryfów, albo zbudować małpi gaj. On mówi, co, a gdyby... I on tak bierze te dwa plany, wiesz, te takie blueprinty i tak kładzie je <laughs> na sobie. A gdyby...
What if?
<laughs>
Kurwa, Prisoner of Azkaban?
No mówię, no. O,
O, Hermionka, ua, widzę, że nie tylko ja piłem. Holy fuck.
o, on ma do sprzedania. Swoją drogą.
Kawalerkę chyba, kurwa, w Hogwarcie.
Mam jaja. Smocze jaja? Do licha, skąd je wytrzasnąłeś? Zapłacę powiedzmy 300 sztuk złota. Zachowaj więc swoje złota.
Teraz zrobię tak, pójdę do tyłu, pójdę do przodu, już nic nie... O.
Easy.
Maybe you should try getting a job.
No, tu są haseła.
Gretty Forge. O, inna sprawa.
Go kurwa.
Fajnie, że każdy z nich miał swojego przeciwnika.
On miał grawitację, to fakt.
Harry Potter, pragnę cię. Ty masz małego fiuta. No, swoją drogą dzisiaj ziomeczek napisał, że we mnie jest tyle jadu, żebym otworzył komnatę tajemnic bez gadania.